Witam serdecznie. Dzisiaj będziemy robić dalej event archeologiczny. Właśnie skończyłem zadanie, wymieniłem surowce. Teraz zrobię parę misji dodatkowych, żeby po prostu mieć za co dokupić niezbędne mi artykuły do kopania. Jak widzicie, porobiłem parę misji pobocznych. Stan mojego konta to 420 zwojów, więc można się już pobawić. Tym bardziej, że trochę tam już mam odłożone. No i przystępujemy do działania. Jak mówiłem, przystępujemy do działania. Otwieramy archeologię. Dokupujemy sobie następny pakiecik do kopania. I zaczynamy kopać. Dużo osób narzekało, że <clears throat> ciężko trafić nagrodę dnia, więc zaraz to sprawdzimy. Będziemy kopać, zaraz zobaczymy, po jakim czasie wpadnie ta nagroda. I czy w ogóle wpadnie, bo podobno nie wpada. Troszkę nie chce mi się wierzyć, ale może faktycznie ktoś się pomylił przy programowaniu. Ja w dalszym ciągu zbieram tylko bożki, bo są mi najbardziej potrzebne. Idzie w miarę płynnie, w miarę szybko. O, następne zadanie dodatkowe. A, rzucimy jeszcze raz dynamitem. Tu już mamy łopatkę. No, trafiliśmy ulepszenie nagrody eventowej, ale nie trafiliśmy w dalszym ciągu nagrody dnia. A nagrodą dnia jest dzisiaj karuzela, daje 7 punktów, 7% do obrony armii defensywnej i 7% do armii atakującej. Znaleźliśmy glinianą tabliczkę. Możemy uruchomić parę misji pobocznych. Jak widzicie, jeszcze mi brakuje jednego fragmentu, żeby zdobyć nagrodę. No i tak jak mówiłem, kopię dalej, żeby sprawdzić, czy faktycznie ta nagroda nie wpada. Żeby to was <clears throat> nie zanudzać, trochę przyspieszyć, użyję dynamitów. Może mało oszczędne, ale za to jakie szybkie. O, skończyły mi się dynamity.
Ale na to też jest sposób, też sobie z tym zaraz poradzę. Będę używał tego, co mam dostępne pod ręką, czyli łopatek. No i przesuwamy się przed siebie. I wydaje mi się, że mieliście rację, że nagrodę dnia jest bardzo ciężko utrafić. No, chyba że znajduje się ona w jakichś dzbanach. Możliwość trafienia nagrody dnia 10%, sprawdzamy. No niestety nie było, czyli nagroda dnia znajduje się w dzbanach. Ja dzbany do tej pory pomijałem. I teraz się nie dziwię, że jej nie trafiłem. Może tym razem się uda. No też niestety nie. No i dynamicik. Idziemy dalej. No i przyznam wam rację, że chyba nagrodę dnia jest bardzo ciężko trafić. Jeszcze dokupię sobie pędzelek dla pewności i sprawdzimy, co kryje się tutaj. No, tak jak mówiliście, nagrody dnia wpadają bardzo rzadko. Jeśli film wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba, napiszcie komentarz i napiszcie, co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. A ja dziękuję za uwagę, pozdrawiam i cześć.